Cześć, dzień dobry. Olga Śmierzewska, Zmiany Mamy. Dziś się spotykamy w takiej wakacyjnej wersji. Ja z dziećmi jestem na takich nie, nieoczekiwanych, krótkich wakacjach, tuż niedaleko domu, nad morzem. I tak pomyślałam, że w związku z tym dobrze Wam będzie opowiedzieć o książce, która jest już jakiś czas na rynku, ale my sięgnęliśmy po nią niedawno i ja i dziewczyny są nią zachwycone. Ta książka to, jak widzicie, o tutaj pokażę bardziej, to Balticarium Natalii Uryniuk. Książka, która jest częścią większego, większego projektu stworzonego przez Natalię Uryniuk. Możecie wejść też w internecie na stronę balticarium kropka com i tam zobaczycie, że to jest cały taki portal poświęcony Morzu Bałtyckiemu, też stworzony przez Natalię Uryniuk, gdzie możecie znaleźć różne gry związane z Morzem Bałtyckim. Możecie też stamtąd ściągnąć e-booka takiego aktywnościowego, myślę, że do, do, wydruko-, do wydrukowania, gdzie można rozwiązywać różne zadania właśnie związane z Morzem Bałtyckim. I częścią tego projektu jest, jest ta książka. Ja nie wiem, czy to widać, bo ja gdy otrzymałam ją do rąk, to się trochę zdziwiłam, jak duża ona jest. Tak? To jest książka w bardzo dużym formacie, ma twarde okładki i jest naprawdę całkiem spora. Trudno ją wziąć tak pod pachę na przykład na plażę, ale póki co dzielnie dajemy, dzielnie dajemy radę. W tej książce znajdziecie mnóstwo informacji związanych z Morzem Bałtyckim. Ja ostatnio tak złapałam się na tym, że nasze dzieci często mnóstwo wiedzą o dinozaurach, mnóstwo wiedzą o różnych egzotycznych zwierzętach czy roślinach, natomiast bardzo mało wiadomości mają na temat takich rodzimych, rodzimych zwierząt czy, czy rodzimych roślin. Dla nas to jest szczególnie istotne, bo mieszkamy nad, nad Bałtykiem i ten Bałtyk od, odwiedzamy często, a więc to jest taka jakaś nasza lokalność, o której bym chciała, by moje dzieci wiedziały jak najwięcej i mnóstwo tych informacji znajdziecie w tej książce. To jest taki gatunek książki, który ja szczególnie lubię, czyli taka książka, po które, która może służyć latami.
Maluchy pewnie będą zachwycone ilustracjami, bo Natalia Uryniuk jest graficzką, ilustratorką książek dla dzieci. I te, jak widzicie zresztą pewnie na, na okładce, zaraz pokażę Wam, jak wygląda środek, ale te ilustracje są naprawdę zachwycające i takie, takie jakie mam wrażenie dzieci lubią, czyli gdzieś pomiędzy takim realizmem a odrealnieniem pełne mnóstwa, mnóstwa szczegółów. Można tą książkę tak zupełnie tylko przeglądać dla ilustracji, pewnie ci najmłodsi czytelnicy właśnie w ten sposób będą z niej korzystać, a ci starsi zapewne z, mogą ją czytać samodzielnie. To też jest książka do, do takiego czytania samodzielnego i czytania z rodzicami. To jest też książka taka, po którą można sięgać, kiedy dzieci wpadają w ten szał zadawania pytań, a dlaczego, a co, a po co, a jak. I jeśli te pytania dotyczą właśnie Morza Bałtyckiego, to tu znajdziecie na nie wszystkie odpowiedzi. Mamy przegląd fauny, flory, mamy przegląd zabytków, parków, które możemy znaleźć wokół Morza Bałtyckiego, różnych zwyczajów związanych na przykład z plażowaniem, jak to się rozwijało, wyglądało w sto lat temu na przykład. I to jest taka książka, która będzie nam służyła bardzo długo, bo można po nią sięgać, poczytać na przykład jeden rozdział tylko i odłożyć, a potem sięgnąć, sięgnąć znowu. Jeśli mieszkacie nad Bałtykiem, jeśli się wybieracie na Bałtyk, jeśli chcecie po prostu jakoś rozszerzyć perspektywę dzieci o te informacje, o tę wiedzę, to bardzo ją polecam. Teraz Wam pokażę, jak ona w środku tutaj wygląda, że to są właśnie takie, takie duże roz, rozkładówki. O. Na przykład w ten sposób. Możemy się dowiedzieć o wyspach na Bałtyku, o statkach, o portach. Jakby różne warstwy informacji tutaj w tej książce są. Także to jest bardzo, bardzo fajne, bo jakby każdy znajdzie w tej książce coś dla siebie ciekawego, o tym, jak jest zimą, jak jest latem, o tym, że Bałtyk był kiedyś jeziorem, że jest najsłodszym morzem na świecie, że wpływa do niego dwieście pięćdziesiąt rzek właśnie ze słodką wodą, Mnóstwo, mnóstwo różnych informacji, które sobie można dawkować na najróżniejsze, najróżniejsze sposoby. Naprawdę bardzo Wam polecam tą książkę. Ona jest ze względu na jakby format, także to jest duża, duża książka, ze względu na twarde okładki i podejrzewam, że też na ilość ilustracji, ona jest, ma dosyć wysoką cenę, jednak myślę, że jest to książka, z której naprawdę będzie można korzystać latami, a dzięki temu, że jest tak solidnie wykonana, będzie nam też po prostu długo służyć w dobrym, w dobrym stanie. Jeszcze Wam przypomnę, że do końca, do następnego wtorku ona będzie na stronie Zmiany Mamy w obniżonej cenie. Będzie można ją, ją kupić. Polecam ją bardzo mocno, bo naprawdę dzieci są ciekawe tych informacji, są ich, są ich głodne i to jest taka książka, dzięki której ten świat Bałtyku mogą z nami czy same eksplorować. Polecam Wam bardzo, bardzo mocno. Do zobaczenia za tydzień, a jeszcze tylko Wam zdradzę, że za tydzień ten live z książką będzie takim live'em specjalnym, bo też będę opowiadała o książce, ale nie będę mówić sama do siebie, tylko będę rozmawiać z autorką książki i to będzie książka, która powstała niedawno, jeszcze jest w przedsprzedaży, ale będzie można ją już niedługo mieć fizycznie w ręku. Będziemy rozmawiać o wypaleniu macierzyńskim z Karoliną Piotrowską wokół jej książki, która też jest elementem większego projektu O Matko Święta. Do zobaczenia za tydzień.